Witaj. <laughs> Numerologia. Głęboka informacja o tym dniu narodzin. Narodzin na Ziemi. W tej naszej wiecznej wędrówce to ten dzień jest tym dniem, który charakteryzuje ten moment, kiedy zlądowaliśmy na Ziemi. I nie wyobrażam sobie, odkąd e, numerologia zagościła w moim życiu głębiej i szerzej, kiedy skończyłam szkołę numerologiczną, to nie wyobrażam sobie nawet mieć sesję z kimkolwiek, żeby nie wiedzieć jego daty urodzenia, żeby nie oprzeć się na tej informacji podczas przekazywania tej głębi, głębi mocy. Stąd też cała ta seria, cały ten blok o tym, o dacie urodzenia, ale żebyś, żeby bardziej doprecyzować, nie mając Twojej konkretnej daty urodzenia i bardziej doprecyzować komunikat do Ciebie, który chcę nadać, opieram się na razie tylko na dniu urodzenia. Czyli dni urodzenia mamy od jedynki do trzydziestu jeden, a w numerologii sumujemy sobie wszystko do jednej wibracji, więc tak naprawdę dziewięć wibracji omówię. Bo jeszcze można by było każdy dzień e, też podzielić, czyli jeden można by było dwójki podzielić na jedenaście, dwadzieścia, e, dwa, jedenaście i dwadzieścia, tak. Trójki można by było analogicznie podzielić, ale ja się zawężę tylko do wibracji pojedynczej. I dzisiaj jedynka, startujemy z jedynką. Czym jest jedynka? No to tak jakby nawet od samego słuchania jeden, to jest tak jakby się coś rozpoczynało, tak jakby był to początek, tak jakby to właśnie wszystko stąd się zaczyna i stąd y, wyrusza i tu jest początek. I to jest taka piękna wibracja, która jest początkiem tego, co jest stworzone, pomysłem, twórczością, odwagą dostawania w sobie.
I trochę takiej dualności tej naszej ziemskiej, czyli jednocześnie jedna, jedno, jedna pojedyncza mm, osoba, ale jednocześnie wszyscy, jedność, prawda? Czyli w każda wibracja w jakimś stopniu dotyka dualności tej, tej, tej ziemskiej, ale ta jedynka szczególnie jako jeden i jako jedność, czyli zapraszam Cię do takiego oglądania siebie. Jeśli Twoja data urodzenia to jest pierwszy, dziesiąty, dziewiętnasty, dwudziesty ósmy, tak, że to wszystko się sumuje do jedynki, to zapraszam Ciebie do takiego oglądania siebie jako osobę, która jak pełne ziarno ma wszystko, jest, wszystko jest na miejscu. Nie wszystko zostało przez Ciebie odkryte, ale to jest o pełni. Ta jedynka jest w jakimś stopniu o pełni, o, o tej innowacyjności takiej, o, e, o tej mm, ambicji, o, o, o takim indywidualności. To jest ten pomysł, to jest ta odwaga do pomysłu, bo jedynka ma odwagę myśleć. Nie wszystkie wibracje mają odwagę myśleć po swojemu. Jedynka ma odwagę myśleć po swojemu. I z jednej strony jest ona sama, cała, pełna i kompletna, a z drugiej strony mówi o jedności, o jedni, o tym, że my wszyscy tą jedynką jesteśmy. Czyli też trochę ta jedynka potrzebuje się podzielić tym splendorem, tą indywidualnością. Jedynka to autorytet, jedynka to idę przed wami, to lider, który powie: chodźcie za mną, mam pomysł, jak to zrobić, jak to zrealizować, ja wam powiem. No i jak każda wibracja, i jak my, światło i nieświatło, czyli jak się pokazuje nieświatło, jak się pokazuje ten tak zwany cień, to wtedy wiesz, że jakiejś swojej mocy nie akceptujesz, jakiejś swojej mocy nie przyjmujesz do wiadomości. Czyli jeżeli pojawi się za dużo ego, za dużo pychy, za dużo arogancji, e, za dużo takiego mm, bycia pyskatym, ale bycia pyskatym nie na zasadzie dorosły, dojrzały człowiek ma swoje zdanie, tylko na zasadzie po głupiemu, ale po mojemu, to wtedy wiedz, że jakiejś swojej charakterystycznej dla ciebie mocy nie przyjmujesz. I jaka to może być moc właśnie, że tobie wolno, tobie wolno iść własną drogą, tobie wolno mieć własne pomysły, tobie wolno być przywódcą, mm, tobie wolno prowadzić innych, nawet jeśli ci całe życie powtarzano, że tobie nie wolno, że ty nie umiesz, że ty nie potrafisz, że ty jesteś em, za dużo.
To, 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 to właśnie ta jedynka mówi, że tobie wolno. Tobie wolno mieć milion pomysłów. I tobie też potrzebujesz wiedzieć, że ty potrzebujesz sobie tę zgodę na tę wolność dać, bo nie przyjdzie nikt z zewnątrz czasami i ci nie powie, że ci nie wolno, ale ty wewnętrznie będziesz mieć przekonanie, że ty nie zdasz rady wszystkich pomysłów zrealizować. A tobie wolno być płodną, tobie wolno wymyślać, wolno ci zapisać te pomysły i wolno ci część z nich zrealizować, a czasem wolno ci ich nie realizować. I po prostu jedynka potrzebuje czasami, ten, ten, ten cień, który potrzebuje jedynka obejrzeć, to jest ta wolność w byciu sobą. Czyli jedynka, jak jest tam gdzieś jedynka się pojawia, to często jest też taki aspekt do zaakceptowania, do zaopiekowania. Pozwól innym być innymi, a sobie pozwól być sobą. To w niektórych wibracjach też się pojawia, kiedy nie dajemy innym być takimi, jakimi są, ale jedynka szczególnie, ona ma taki aspekcik, że te w tym cieniu ma do odrobienia, że inni mają inne zdanie, in, inne pojęcie, widzą inne rozwiązanie, a jedynka nie lubi, żeby ktoś miał e, inne rozwiązanie. Więc jeżeli u Ciebie pojawia się ta jedynka związana z dniem Twojego urodzenia, to też wiedz, że to jest taki dla Ciebie taki moment takiego oddechu. Ojej, to ja mogę po swojemu. Tak, możesz po swojemu, możesz tak, jak ty chcesz, możesz tak, jak tobie się wydaje, że, że będzie najlepiej, możesz eksperymentować, możesz wymyślać, możesz mieć co chwila nowy pomysł, po prostu wolno ci. I to jest takie, to jest o tej jedynce, że ty jesteś, od ciebie się zaczyna, od ciebie wychodzi, od ciebie idzie ten pomysł, ta idea, którą być może ktoś e, będzie realizował. To wszystko zaczyna się od ciebie. I to jest takie też istotne, żeby to zaakceptować, bo jak ty to zaakceptujesz, że nie muszą ci przyjść i inni tego <laughs> zaakceptować, to w tej jedynce pojawia się ta samowystarczalność i to wtedy z większą mocą stwarza tego lidera, stwarza tę energię, która jest, ja was tam zaprowadzę, ja wam pokażę, którędy teraz pójdziemy.
Recording in progress.
A że w tej jedynce, w tym liderze jest trochę takiej waleczności, trochę takiego mm, wiem lepiej, to właśnie też to jest ta, to jest to zadanie do zrobienia. To jest to wyzwanie, które, które dla jedynki, e, które przed jedynką stoi, czyli zauważyć u innych dobre cechy, zauważyć u innych ich drobne właśnie sukcesy, zauważyć, docenić drugiego człowieka, bo jedynka, ta wibracja jeden dla tych osób urodzonych właśnie pierwszego, dziesiątego, dziewiętnastego, dwudziestego ósmego, to ta wibracja jeden sprawia, że obraz sukcesu, obraz tej, e, tego, tego, tego powodzenia e, lubi tak, ta, ta jedynka tak lubi przytulić jako swój. A w momencie, kiedy ta jedynka zobaczy też innego, e, i nie mówię lidera, tylko i inną osobę w jej sukcesie, to wtedy od razu się tej jedynce lepiej wiedzie. Więc jeśli masz taką sytuację, że nie do końca gdzieś jesteś zadowolona z tego, co tam się wydarza w Twoim życiu, to zobacz, że Ty ze swoją mocą bycia indywidualnością, jeśli ko- kogoś światło zobaczysz w tym byciu indywidualnością, zobaczysz czyjś sukces, to wtedy to Twoje światło jakby rozświetla się jeszcze wyraźniej. Czyli dla jedynek trzeba jedynka, żeby ta jej jedynka rozkwitła, <laughs> żeby ta jedynka stała się taka błyszcząca, lśniąca, e, ładna i dla ciebie lekka, i dla ciebie swobodna, i ta, ta, to bycie tym liderem było lekkie, i tym przywódcą było lekkie, i tym takie bycia mm, no, na czele, na czele, tak, to takie słowo przyszło, że to jest takie na czele, to jest taka odpowiedzialna persona na czele, która wie, dokąd prowadzi. I jeżeli ty chcesz, żeby to było lżejsze, no to wtedy zobacz, gdzie nie dochodzi do głosu zbyt e, takie mm, pazerne na pochwały ego, gdzie do głosu e, dopuszczasz bardziej swój sukces niż sukces zespołu, jeśli faktycznie to zespół odniósł jakiś, jakiegoś rodzaju sukces. Zobacz, gdzie możesz docenić drugiego człowieka, albo zobacz, gdzie możesz odczepić się od drugiego człowieka i pozwolić mu być takim, jakim jest, żeby ty bądź taka, jaka jesteś i żyj tak, jak ty chcesz, ale zaakceptuj, że ktoś jest taki jest i żyje tak, jak on, ona, ono żyje i po prostu odczep się czasami. Jakimi są Tak mi teraz jeszcze się przyszło, że um, co może jeszcze stanąć temu blaskowi tej jedynki na drodze? No to właśnie to takie zniechęcenie płodnością, zniechęcenie z tej obfitości pomysłów i przyjęcie takiej narracji czasami z zewnątrz: Boże, ile ty tego robisz, a kiedy ty to w ogóle, a kiedy ty to zrealizujesz, ale to w ogóle nie ma możliwości, żeby to zrealizować. I jak jedynka nie ulegnie tym, tym narracjom gdzieś z boku, nie straci tej koncentracji na sobie, no to wtedy ona się będzie rozświetlała. Czyli jedynka potrzebuje pamiętać o tym, o tej koncentracji, o tym ja w takim kontekście ja mogę i ty możesz, wszyscy możemy, bo jeden i jedność, czyli wszyscy jesteśmy jednością, czyli jeżeli tobie się udało, to mnie też i jedynka musi pozwolić też innym na sukces. Ta jedynka, jak się pokazuje w dniu urodzenia, to ona mówi też o tożsamości, czyli co ty tam myślisz na swój temat. I znowu można by było te jedynki teraz rozgraniczyć na dziesiątkę i dwadzieścia osiem i dziewiętnaście i mówić o tych, że w jednych jest więcej wysiłku do budowania tożsamości, w innych jest coś innego do ogarnięcia, ale to znowu to już za, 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 za szeroki temat, a, a tutaj chcę do wszystkich jedynek powiedzieć i e, mam dużo takiego wewnętrznego entuzjazmu do tego, żeby o tym, o tym powiedzieć, żebyś coś takiego karmiącego na swój temat um, usłyszała czy usłyszał i żeby tobie to dodało wręcz skrzydeł. Więc jeżeli jesteś jedynką, która nagle czuje, że ma dużo wiedzy, bo jedynki mają pragnienie wiedzy. Tam ta wibracja jeden, jak się pojawia, to to jest taka duża, duże pragnienie wiedzy, że tam jest inteligencja, tam są pomysły, tam jest to wszystko i ty czujesz, że ty to masz, a z jakiegoś powodu nie wychodzisz z tym swoim potencjałem do świata, to obejrzyj to w ten sposób, że sama sobie robię te progi zwalniające i obejrzyj te sytuacje, w których krytykujesz być może kogoś innego, w których być może ulegasz porównywaniu się, może nawet się porównujesz do siebie sprzed kiedyś, wiesz, porównywanie to porównywanie, może dążysz, Bóg wie do czego, tam z przodu i to znowu jest wyścig, nie tu, tam, tam, więc zobacz, gdzie ty się nie zatrzymujesz w tym środku, w tym centrum, w tym przyjmuję siebie W tym doceniam siebie, w tym tobie też wolno mieć sukces, ciebie też widzę w tym twoim sukcesie, widzę cię w tym być może twoim drobnym sukcesie, ale widzę to i mówię to do ciebie. I to są te takie rzeczy, które jedynka dobrze, żeby, e, żeby zauważała. Jedynka też lubi być właśnie tu ze środka, z centrum, idę tam, więc też lubi i podróż, mm, lubi w tej podróży też przy, otwierać się na nowe szerokości geograficzne. <laughs> Zauważ, że szerokość geograficzna to też wibracje. I jedynka z jednymi wibracjami czuje się w takim potencjale, z innymi wibracjami czuje się w takim potencjale. Niektóre wibracje stoją przed jedynką i jakąś dają charakterystykę, że jedynce się jest łatwiej zatrzymać, drugiej jedynce łatwiej się jest rozpędzić, innej jedynce łatwiej będzie się wypowiedzieć. Jedynka, jak każda wibracja, ma relację ze wszystkimi innymi wibracjami. I teraz ty sobie zobacz, jaką masz drogę życia. Droga życia to jest suma wszystkich, e, wszystkich e, pojedynczych cyferek w twojej dacie urodzenia. I jedynka, z jakimi, z jakimi może to też będę gdzieś robiła, z, no zobaczę, na razie tutaj ja to chcę powiedzieć i, i wierzę, że to z takim, na takim entuzjazmie będę mogła mm, wyemitować dla, dla wszystkich wibracji, bo to jest coś, co no, no po prostu coś, co ja widzę, że jaki to jest potencjał. Czasami pracuję z kimś na sesji na jeden na jeden i widzę, że ma wibrację, jakąś jedynkę gdzieś w którymś miejscu takim istotnym i rozumiem, że kiedy ona zapada w swojego rodzaju bezczynność, to rozumiem, że to jej nie służy. I ta bezczynność jest podyktowana różnymi e, sytuacjami w życiu.
Recording in progress.
Czasem bezczynność jest wynikiem żałoby, czasem bezczynność jest wynikiem okoliczności zewnętrznych, życie nas zatrzymuje. Kiedy ta wibracja jeden popada w bezczynność, to ją to zaprasza nie do ruchu i to bezczynność to bezruch, więc dla jedynek to nie jest, nie jest, nie jest dobre. Na przykład, kiedy ja widzę, że jedynka jest uparta i opisujesz, opisują mi kobiety na przykład, bo głównie pracuję z kobietami, jakąś taką swój, swój kawałek życia, gdzie widać taki upór. Po mojemu musi być, po mojemu. <laughs> To wtedy ja też wiem, Że jedynka nie wierzy w siebie, jedynka sama siebie nie wspiera, jedynka sama sobie nie kibicuje w robieniu nowego, innowacyjnego czegoś, tylko jedynka z tego lęku, że się nie uda, inna, inna wersja tej historii się nie uda, to jeden, tam przy tej wibracji jeden jest takie czasami kręcenie się w kółko pokazuje, bo ona tak z takim uporem idzie w, w takie, w, tylko w to, w to jedno sobie wymyśliłam i w to jedno będę szła, więc też na to jedynki uczulam, że jeśli pojawia się gdzieś upór, jeśli pojawia się gdzieś bezczynność, jeśli pojawia się gdzieś takie przesadne skupienie na sobie, to są wszystko te elementy, które gaszą ci światło, czyli ty gasisz swoje światło poprzez takie, a nie inne działanie. E, no właśnie, i, a co jeszcze bardziej rozpala te jedynki? Motywowanie innych. Te jedynki, one jako naturalny lider, one są, one mają naturalnego lidera w swojej wibracji. Jedynka jest nas po prostu w naturalny sposób z przodu, w naturalny. I rozpala ciebie jedynko i niezależnie od tego, czy to jest twój dzień urodzenia, czy to jest twoja droga życia, to ta jedynka rozpala ciebie, kiedy ty rozpalasz innych, bo to jest, to jest twój, to jest twój autentyczny dar, motywować innych, dopingować innych, widzieć u innych dobre cechy, to jest twoja natura. I jak ty idziesz zgodnie ze swoją naturą, chwalisz drugiego człowieka, który idzie za tobą, bo zobacz, że dwójka jest za tobą i trójka jest za tobą, czyli jak ty naturalnie ich widzisz, naturalnie ich chwalisz, to tobie to dodaje po prostu skrzydeł. Co tutaj ci jeszcze bym mogła dodać? I to na tyle. I to na tyle, więc e, daj znać w komentarzu, czy, czy coś tutaj było dla ciebie potrzebne, czy, czy coś tutaj e, usłyszałaś, czy usłyszałeś dla siebie takiego motywującego. Um, tu mi się jeszcze tak pokazuje, że to są osoby, które są takie, no właśnie przez ten, przez ten początek, od którego się wszystko zaczyna, to, to są też takie sprawiedliwe osoby, to są też takie entuzjastyczne osoby, to są też takie, wiecie, no, no po prostu z przodu, z przodu, z przodu, z przodu. Więc idź jedynko, świeć swoim światłem, pokazuj innym ich światło, rozpalaj ich, e, wymyślaj, kreuj. Jak jest dużo pomysłów, to sobie tylko bądź we wdzięczności za płodność kreacji i zapisuj te pomysły. Niech one będą zapisane, niech one nie, umika, nie umykają. Może je zrealizujesz, może ich nie zrealizujesz. No i działaj dla najwyższego dobra swojego i innych ludzi. Uściskuję i do usłyszenia. Do zobaczenia.